Nie, no mówię, tak by coś się, tak by się stał telefon i by się siedzieli.
Tam dalej, żebyś go postawił.
No ale to mówię teraz przykładowo, taka jak wiesz.
Tam dalej go postawił, nie wiem, że szyli trochę, to jeden mi dogadywał, coś takiego.
No. Ale tak przykładowo mówię, że tak to by wyglądało, nie? Laptop by stał z kamerką i sen by się nagrywał.
O, tam gdzie te zdjęcia, czy gdzieś?
No, by się nagrywało. A weź maszynelę malutko.
No, jest, i tu, i tu.
A babciulka pajak ładnie wyglądała.
Tu na chrzcinach było.
No.
Byłeś? Byłeś.
No, no to kurwa, no to ja nie wiem, czy ty żyjesz, czy nie.
A ja nie wiem, nie pamiętam, czy ja byłem.
<laughs> Ale ja nie byłem na chrzcinach córki.
No kurwa, co ja pierdolę tam. Ojej. Ojej, no bo przybyły. No ta córka. Mała to już no.
Kurwa.
A tamtej drugiej kiedyś byłem przedwczoraj, ze 3 dni temu, nie?
Aha.
To szukała jej, czy nie ma w włosach coś.
Kto?
Nela jej grzebała we włosach. Ja mówię, ala zobacz. No ona jej szukała tych.
Nela to śmieszna.
No. A miała wczoraj przytuliła, później Marlena ją wzięła na rękę. Miała pandę, nie chciała, ale szli po baterię. To do czego ta panda tam jest?
To misiek taki.
Ale to się, a do czego baterie tam?
No bo ona tam się trzęsie, że jej zimno, poliki czerwone jej się robią, no.
Aha, tak. Kurwa, jakie to zabawki mają, co?
No. Teraz to.
11?
11.
A, parę groszy zawsze by się przydało, bym sobie kupił. Najgorsze to nam nie zależy tak na jedzeniu. Chleb.
Piwo.
Co?
Piwo.
No ja sobie na piwo to ja to sobie to zarobię takim.
Seteczka.
No. No ale ja za setkę to ja mam kilo cukru. Wiesz, już to, kiedyś to mnie nie interesowało takie rzeczy.
Ma.
Teraz muszę, Michał, zadbać o tak.
No to ja wiem, ale to...
Gilzy i tytoń.
Właśnie.
Miał ostatnio pili, przepili we dwóch 1000 złotych.
No właśnie.
Ale muszę kupić sobie zawsze tytoniu, nawet czy za dychę, czy za dwie, za dychę nawet.
No.
To jak ja za dychę kupię sobie tytoniu, nie? To ja mam 10 ramek.
Ale polskiego? Nie.
No od Kryśki kupię, to do tego co parę.
Mhm. Ty, a nie chcesz się przejechać do Marleny, do sklepu?
Co? A po co?
No napiszę ci na kartce i dasz ty kasjerce, ona ci poda. Olejki byś mi dwa kupił.
Ale jaki smaki?
I dam ci na setkę ci dam.
No już jadę.
O. Bystro?
No jeszcze ja.
Czekaj, zaraz ci napiszę. Ale... A to badania babci pewnie jeszcze, no.
A chcesz kartkę?
No mam jakieś tam.
Ja tu.
To akurat podpuszczam. Co? No masz tutaj trochę.
A już mam. A, no dobra, już mam takie białe.
Tak, a to dawali jej, wiesz co, przed wyborami.
Długopis.
No. A co to ma być?
No ja podasz jej, ona ci poda, a ty zapłacisz tylko. I co, weźmiesz setkę chyba, czy coś tam.
No to bo już wybrałem, a nie mam innego wyjścia. O, pani listonoszka była, ale nie weszła tu. Co ona? Jakie to ona będzie wiedziała?
Mhm.
Co?
No.
Ale nigdzie indziej nie ma w innych sklepach?
Masz, podasz to. Kiwi, truskawka i tabaka, moc szóstka. I tam, no to podasz i ona będzie wiedziała, o co chodzi. Dwa olejki. Do papierosa, wiesz.
Dwa olejki, tak?
No. Dwa olejki to kosztuje 30.
Ale to już będzie wiedziała, o co chodzi?
Tak, podasz jej to, powiesz, że...
I ale dwa, tak? Powiedzieć?
No podasz jej kartkę, ona ci poda po prostu i zapłać. To jest...
Ale dwa.
Ale to kartkę jej podasz, powiesz, że... To już ona cię zna, to powiesz, że...
Ale, no, ale napisałeś dwa?
Tak, napisałem to i to.
Aha, to dwa będą. Jeden taki, drugi taki, tak?
Tak, no. I tam ile ta setka?
7 zł.
No to ci, no dobra. Chyba że masz jeszcze po piwie byś przywiózł. No i chuj, i stówy nie ma.
Ale jakie piwo? Kasztelan?
To jakie ty chcesz, a mi weź Lecha jednego.
To ja sobie wezmę najwyżej takie, żeby starczyło. A ja to mogę i...
Starczy, bo to ci z 15 zł zostanie, no to ci nie starczy na dwa piwa.
Nie, to jeszcze resztę.
No.